Pasterskie Słowo.
Liturgia Słowa Bożego 18 Niedzieli Zwykłej skupia naszą uwagę na podstawowej kwestii widzenia sensu i możliwości spełnienia naszego życia. Z Księgi Koheleta słyszymy słowa, które brzmią twardo i przygnębiająco. Marność nad marnościami, wszystko marność. Nie chodzi jednak o nasze życie, jakoby nie miało sensu. Autor zwraca nam uwagę na coś innego. Życie nasze ma sens, ale nie ma go co szukać na ziemi. Cóż bowiem ma człowiek z wszelkiego swego trudu i pracy ducha swego, w której mozoli się pod słońcem? Może się nawet odznaczać mądrością, wiedzą i dzielnością, a bywa, że cały swój wkład pracy musi oddać człowiekowi, który nie włożył w nią trudu. Na tej ziemi nic nie jest trwałe i wieczne. Jest natomiast wiele cierpienia i utrapień, także nawet w nocy serce człowieka wielokroć nie zaznaje spokoju. Gdzie zatem szukać sensu życia? Przytaczając słowa Psalmu 95 w odpowiedzi na myśl Koheleta, Kościół jednoznacznie wskazuje na Boga. Sens naszego życia jest w tym, który nas stworzył. Dlatego na ziemi trzeba nade wszystko stawać przed Bogiem i trwać przy Nim. Wzywa nas psalmista. Przyjdźcie, radośnie śpiewajmy Panu, wznośmy okrzyki ku chwale Jego, stańmy przed obliczem Jego z uwielbieniem. Przyjdźcie, uwielbiajmy Go padając na twarze, zegnijmy kolana przed Panem, który nas stworzył. Albowiem On jest naszym Bogiem, a my ludem Jego pastwiska i owcami w Jego ręku. I dodaje psalmista: obyście słyszeli głos Jego, niech nie twardnieją wasze serca. Tym sposobem od razu podpowiada, co jest konieczne, aby osiągnąć sens naszego żywota. Myśl tę powtarzamy niejako ku utrwaleniu w ustalonym przez Kościół refrenie psalmu. Słysząc głos Pana, serc nie zatwardzajcie. Chodzi o serce wrażliwe na Boga, serce dlań otwarte, czyli postawę wiary. Rozwinięcie i pogłębienie tej zasadniczej myśli znajdujemy w słowach listu świętego Pawła do Kolosan. Apostoł zwraca nam uwagę na nowe stworzenie, które jest naszym udziałem od dnia chrztu. Umarliście bowiem i wasze życie jest ukryte z Chrystusem w Bogu. Jest w nas w zalążku ogromny potencjał życia Bożego. Jesteśmy dziećmi Bożymi. Nie ma już Greka ani Żyda, Niewolnika, wolnego, lecz wszystkim we wszystkich jest Chrystus, zwycięzca śmierci, który jest naszą możliwością życia z Bogiem na wieki. Dlatego święty Paweł zwraca się do nas z podwójnym apelem, abyśmy nie zmarnowali tej wielkiej łaski Jezusa danej nam od Boga ku spełnieniu życia. Szukajcie tego, co w górze, gdzie przebywa Chrystus, zasiadając po prawicy Boga. Dążcie do tego, co w górze, nie do tego, co na ziemi. Zadajcie śmierć temu, co jest przyziemne w waszych członkach. Rozpuśćcie nieczystości, lubieżności, złej żądzy, chciwości. Nie okłamujcie się nawzajem. Dlaczego to wszystko? Gdy się ukaże Chrystus nasze życie, wtedy i wy razem z Nim ukażecie się chwale. Apostoł zapewnia nas, że będzie naszym udziałem chwała Boża, jeśli będziemy mieć Boga w sercu, wieczność w umyśle, a ziemię pod nogami. Chodzi o ogląd życia oczyma wiary i postępowanie zgodne z tym widzeniem. Budowanie na Bogu, na Chrystusowej Ewangelii, należyty stosunek do tego, co ziemskie i przemijające. Ten ostatni aspekt Pawłowego pouczenia jednoznacznie i mocno brzmi z ust Jezusa w dzisiejszej Ewangelii, w formie bardzo konkretnej przestrogi. Uważajcie i strzeżcie się wszelkiej chciwości, bo nawet gdy ktoś opływa we wszystko, życie jego nie jest zależne od jego mienia. I słyszymy przypowieść o człowieku, któremu dobrze obrodziło pole i tak się pogubił, że myślał, iż jest w stanie zabezpieczyć swe życie na długie lata. Zburzę moje spichlerze, a pobuduję większe i tam zgromadzę wszystko zboże i moje dobra. I powiem sobie, masz wielkie zasoby dóbr na długie lata złożone. Odpoczywaj, jedz, pij i używaj. Proszę zauważyć, jak bardzo spłaszczył sens swego życia, praktycznie do użycia tego, co zgromadził. Jakże to bliskie rzymskiej zasadzie chleba i igrzysk, której tak bardzo dziś ulega syty kontynent europejski. Trudno się dziwić, że Jezus takie postępowanie nazywa głupotą. Udziałem człowieka może być o wiele więcej, niebo, Boża chwała. Tymczasem wpadając przez chciwość w bałwochwalstwo, lepiąc sobie bożka, człowiek niszczy wspaniałą perspektywę życia.
Rezygnuje z możliwości życia z Bogiem na wieki. Zaiste wielka to głupota, której ulegamy nie tylko przez chciwość pieniądza, ale też przez ślepe podążanie za aktualną modą, najnowszymi trendami i nowinkami technicznymi, poszukując ciągle nowych wrażeń, podporządkowywując sobie innych. Bo tak dzieje się z każdym, powiada Jezus, kto ziemskie skarby gromadzi dla siebie, a nie jest bogaty przed Bogiem.
Pasterskie słowo biskupa Andrzeja Czai tylko w Radiu Plus. W każdą sobotę o 19:45. Powtórka w niedzielę o 9:45.